Witam Państwa serdecznie na wydarzeniu, które jest bardzo istotne. Witam w ratuszu miejskim miasta Augustów, miasta uzdrowiskowego, które dba o przyrodę, dba o ekologię, dba o to, żeby mieszkańcom żyło się coraz lepiej, również biorąc pod uwagę ekologię i chociażby tak potocznie zwane czyste powietrze. Dzisiaj podpisujemy list intencyjny o współpracy z firmą Volvo. O tym projekcie tutaj moi goście powiedzą coś więcej. Natomiast ja cieszę się, że do tego projektu przystępuje Augustów, ponieważ, tak jak wspomniałem, dbamy o ekologię, a ten projekt pokazuje, że można realizować cele biznesowe, jednocześnie starając się, aby właśnie te warunki i dodatnie rzeczy prowadzenia biznesu były również na wysokim poziomie. Nie wiem, może panie dyrektorze, bardzo proszę, żeby kilka słów, jeśli chodzi o Volvo.
Adam Roguski, Volvo Car Poland. Bardzo się cieszymy, że z naszym partnerem, dealerem, firmą Nord, jesteśmy obecni w Augustowie, mieście uzdrowiskowym, które jako pierwsze przystępuje do programu eV City powered by Volvo. Wiemy doskonale, że miasta i te większe, i te mniejsze borykają się z licznymi problemami. Hałas, zanieczyszczenia, transport czasami publiczny, który nie nadąża za rozwojem miasta. Jako Volvo chcielibyśmy mieć wkład w poprawę naszego najbliższego otoczenia, naszych lokalnych ojczyzn, a przez to i całego kraju. Program eV City powered by Volvo ma jakby jeden cel. Chcemy wpłynąć na czystość powietrza, na polepszenie warunków, w których żyjemy. Jak chcemy to zrobić z naszym partnerem, który no najlepiej zna tutaj te swoje okoliczne właśnie ojczyzny. Chcielibyśmy po pierwsze propagować zeroemisyjny transport, który czy dziś, czy za 10 lat, on będzie nam zawsze potrzebny. Jeżeli ktoś mówi, że no niepotrzebny będzie transport, no to jest aberracja. Nie? Zawsze trzeba będzie coś gdzieś zawieźć. My jako firma motoryzacyjna do 30 roku zobowiązaliśmy się, że będziemy sprzedawać od tego roku tylko pojazdy zeroemisyjne, tak? Które będą miały wielki wpływ na to, jak żyje się w miastach. W 2040 roku Jako Volvo Car Corporation chcemy mieć zerową emisję, także przy produkcji samochodów i tym, co się z nimi dalej dzieje. To są ambitne cele, ale proszę Państwa, czas pokazuje, że jakby to wszystko jest realne. Widzimy, jak się zmienia też technologia. I przyjechaliśmy dzisiaj do Augustowa i dziękuję tutaj bardzo panu burmistrzowi, że jako pierwszy wyraził akces do tego programu, ponieważ chcemy z naszym partnerem, którego jest to inicjatywa, wybudować w okolicy ładowarki DC, które jakby antycypują pojawienie się coraz większej liczby samochodów elektrycznych. Te ładowarki będą miały moc 175 kW, więc ładowanie będzie trwało na dzisiejsze warunki baterii 20 minut 30, więc dosyć szybka rotacja. Każda ładowarka ma dwie końcówki, więc uważamy, że w takim mieście jak Augustów, które jest uzdrowiskowym miastem, no, te ładowarki mają wielką rację bytu. Poza tym chcemy też wesprzeć te lokalne wspólnoty, te małe ojczyzny, o których mówię, poprzez program grantowy, gdzie ludzie, którzy najlepiej wiedzą, czyli pan burmistrz i ludzie, którzy tutaj mieszkają, pracują, wybiorą temat związany z czystym powietrzem, z wpływem na środowisko i przeznaczymy na ten cel kwotę grantową. Także to z mojej strony chyba wszystko i jakby oddaję głos jeszcze tutaj naszemu partnerowi, bez którego by to też się nie odbyło. Proszę cię bardzo.
Drodzy Państwo, bardzo mi miło. Nazywam się Damian Prystrom, jestem dyrektorem zarządzającym Volvo Nordauto. Jesteśmy firmą, że tak powiem, od zawsze z Podlasia, korzeniami mało tego, jeśli chodzi o naszego właściciela, pana Andrzeja Arefiewa, sięgamy, że tak powiem, w okolice Sejn, czyli tak naprawdę bardzo blisko stąd. Ktoś kiedyś mądry powiedział, że wszystko, co jest w życiu, zaczyna się od marzeń tak naprawdę. Gdzieś powiedzmy jest to marzenie o naszej zielonej, czystej planecie. Jeśli chodzi natomiast o nas, stwierdziliśmy, że sam jako użytkownik samochodu elektrycznego nie raz, nie dwa borykam się z problemem, bo często wracam na Suwalszczyznę, w okolice Augustowa, w okolice Sejn, że nasze Podlasie jest taką dużą białą plamą, jeśli chodzi o ilość ładowarek. Stąd jakby nie było pomysł, który dzięki Volvo Car Poland i panu burmistrzowi będziemy wspólnie realizować, po to, żeby tych ładowarek w końcu było więcej. Chcemy, żeby ten region się bardzo mocno rozwijał. Chcemy, żeby tutaj przyjeżdżali Skandynawowie, jak tam wiadomo, sprzedajemy ponad, nawet nie my, a w ogóle cały świat globalnie, około 90% samochodów elektrycznych, że tu przyjechać muszą mieć gdzie się naładować. Stąd jakby nie była wspólna inicjatywa, dlatego bardzo jestem zadowolony, szczęśliwy, że jesteśmy tak blisko, jeśli chodzi o rozwój elektryfikacji w tym regionie i mam nadzieję, że do końca przyszłego roku, jeśli wszystko pójdzie dobrze z planem, uda nam się zrealizować takie inwestycje.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszę. Wypowiedzi moich przedmówców wskazują jasno, że mamy ten sam cel. Cel to ekologia, czyste powietrze, ale też elektromobilność, która, mam nadzieję, w Augustowie również da o sobie znać. Mamy w Augustowie, nie jesteśmy na dzień dzisiejszy całkiem białą plamą, bo mamy już kilka ładowarek w Augustowie, ale są to ładowarki wolne, o niedużej mocy. Dzięki tutaj współpracy z dzisiejszym partnerem mamy szansę, żeby zaczęły się pojawiać też urządzenia o większej mocy, które nawet tym, którzy na chwilę wpadną nad augustowskie jeziora, pozwolą naładować ich elektryczne samochody. Panowie, pozostaje nam teraz, myślę, podpisanie listu, żeby zacząć i działać dalej.
Z wielką przyjemnością.